Elo, elo, z tej strony ja, Baster S, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj witam was w dość dziwny sposób, bo w Robloxie. No właśnie tak, w Robloxie. Niewielu się spodziewało, a co najważniejsze, niewielu się spodziewało tego samego, ale na komputerze. Tak, na komputerze. E, ogólnie jeśli wam się podoba, zostawcie.
Łapce dole i subskrypcję z dzwonkiem.
<laughs> A to było całkiem niespodziewane. Pisać w komentarzach, kto się tego nie spodziewał, kto się spodziewał, nie wiem. Ogólnie e, nie mam pomysłu, na jakim serwerze dzisiaj zagramy. E, może mój brat ma pomysł. Jaki chciałbyś serwer? Wejdź na swoim koncie na ten serwer. Dobra. Widzowie, powiedzcie, czy chcecie więcej Robloxa, bo jeśli tak, ja się będę starał, będę to nagrywał. Oczywiście, jeśli to, jeśli wam się spodoba, to... <laughs> Dobra, powtarzam się i to dość konkretnie się powtarzam. Brałeś? Eee, chyba wybrał. E, dobra, włącz. Ty co wybrałeś? Jaki serwer? No powiedz.
Na stronę dwa.
A, że to? Oj. <laughs> Będzie ciężko. Ja nienawidzę tego serwera trochę, ale dobra. No ale niech będzie, zagram. Dobrze, zagram dzisiaj wyjątkowo. Czekaj na mnie, musi mi się włączyć.
<laughs> Zostaw tamten znowu.
Eee, łączenie z serwerem. A, moje uszy! Głuchnę. Ktoś może tak głośno grać.
Ja.
Jeśli komuś tak hukło, to ja bardzo przepraszam. E, dobra, o, hej, hej, hej karzeł. Hej karzeł, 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 stój.
U ciebie jest dzień, a u mnie noc.
Ej, serio? Dobra, chodź. Siadłeś?
Jestem.
Ja też, jestem na tyle.
<laughs> A ja jestem u ciebie dalej, widzisz?
No, jesteś bardziej na przodzie. O, hej ciosł. Ciosł całkiem?
Nie, ja jestem serio.
<laughs> Nie, widzę jakieś tam fajnie. Jeśli chcecie więcej Robloxa, musi być co najmniej pięć łapek w górę.
Albo tysiąc.
Aż tyle osób to mnie nie ogląda. Muszę mieć pięć łapek w górę i będzie następny odcinek z Robloxa.
To też.
Jeśli ktoś gra, napiszcie, jaki byście chcieli serwer, a ja to rozważę. Bo nie będę grał w jakieś, nie wiem, King School czy inne typu takie dla dziewczyn. Wiecie, muszę być taki neutralny. Takie serwery, co jedna i druga płeć lubi grać. Jak na przykład to.
Ze mną!
No, z tobą. Czasem będę z tobą, a czasem bez ciebie.
Czasem Adasiem.
Mhm. Niektóre będą z moim bratem, a niektóre bez mojego.
U mnie się zładowało.
Mhm.
Nie ładuje mi się. O!
Eee, to będzie jedna szybka rundka, mam nadzieję, bo nie pokazuje mi tu, ile nagrywam. Ech, ej, gdzie... Jesteś?
Tak.
Jesteś, patrz. Pa jaki kamuflaż. Pa jaki kamuflaż.
U mnie...
Milion I Q nie ma mnie. Pa, nie ma mnie. Nie ma, nie widzisz mnie. Czy... Tobie wystaje kawałek czapki.
Mhm. Ej, u mnie jest cała, u ciebie też.
O, Karyna. Hej, Karyna.
Ej, ona ma balon, on ma balony, robuxy miał, prawda?
Eee, nie.
To co on miał balony?
Nie wiem. I nie musisz tak krzyczeć. Eee, mógłbyś już mówić po prostu do głośnika. Wiesz? Dobra. Mm. Ech, ogólnie ja niewiele gram na tym serwerze. E, może mój brat więcej by o nim powiedział. Co? Tylko...
Ja tam to tysiąc lat już grałem.
<laughs> No. Ty prędzej coś o tym powiesz. O, ja sobie wódę ukradnę, czapkę Mikołaja. Ale się weź sobie...
I pa...
Ej, braciszku, weź sobie tam wodę stamtąd. O, pieseł.
Ja też wziąłem.
O.
Idziemy po Pała.
<laughs> Popałę, a ja sobie wziąłem miecz. Angard.
Pałę, Pała jest lepsza.
Powerca. Ej, wodę? Woda to jest życie.
Ja to... Ale, ale ona leczy, nie?
Koteł. Wziąłeś?
O, woda!
Ua.
Ojej!
Nie żyjesz.
Ej, dawaj, będziemy niebieski, czerwony czy niebieski. Dawaj, ej, mi się nie pomyśl ta, tamte.
Nie muszę. Dobra, to będziemy raz... Dobra, opowiesz widzom, co tu się mniej więcej będzie działo? Bo to jest dwójka. Wiesz, opowiesz?
Powiedz ty.
E. Ogólnie to nie będziemy... To nie jest zbyt skomplikowane. O nie, o dobra. To jest prosta gierka. Ogólnie Vito, jeśli dobrze pamiętam, też nagrywał. Ja nie oglądam. Patrzyłem, jak mój młodszy brat ogląda Vito. Więc ludzie wiecie. Trochę podpatrzyłem i...
Niebieskim będziemy.
Tak, będziemy niebieskimi. Lecę na bramę drugą teraz. Teraz, dru...
Nie.
teraz druga brama. Połowa meczu była.
Siadaj.
Brawo.
No. Wiesz, gramy na One Hit Challenge. Jeśli zginiemy choć raz, to...
Ej, chodź sobie budujemy. Budujemy.
To nie ma być długi odcinek. To ma się po prostu zmieścić.
Ja będę budować jeden na jednym.
Mhm, a następnym razem muszę sobie na film ustawić stoper na telefonie, bo tu mi nie pokazuje, ile nagrałem. Ui.
<laughs>
<laughs> Zbudowałem cię.
Zbudowałem tył to.
Dobra, na niebieskich idziesz czy na czerwonych?
Na niebieski.
No, prawilny ziomeczek.
Ja robię na tym samym.
Więc, ej, jak coś to ja nie chowam wcale broni pod koszulkę. E, nie będę faulował, prawda? A, ani ty też. Uwaga, epileptycy.
Buduję.
<laughs> E, mamy przewagę. Haha, ich jest tylko trzech, a nas jest trzech.
Nie, to nie.
<laughs> Co ja mówię?
Cztery na cztery.
No. Y, <laughs> co tu się dzieje?
Nie, zero jest zero na zero.
Jest jeden, jest trzy na trzy.
Nie, zero na zero, nie?
Trzy na trzy.
Ej, zobacz sobie. Zero na zero. Ale nie panów, tylko ile mamy punktów? Zero na zero.
Aha. zero na zero, no.
Ej, Stasko, do doli!
Czyli póki co nikt nie strzelił. Uwaga! Robert Lewandowski dwadzieścia lat temu gra. Yy, lecę, lecę. O! <laughs> Widziałeś to?
A, <laughs> nie!
No, czekaj, piłko. To nie tak jak myślisz. O, o czas się kończy.
Musimy to wydać. Jak, jak wygramy, to dostaniemy pieniążki!
Ważniejsze od wygrania jest re... Le...
O Boże.
No i remis.
Szybko, mamy jeszcze czas.
Eee, chcesz to sobie strzeli jeszcze. <laughs> Dobra, idziemy, może jeszcze strzelimy dogrywkę.
Nie.
<laughs> Nie, nie zdążymy. Ech, puśćcie mnie, ja chcę stąd wyjść już.
Ja nie mogę, ja nie mogę wziąć, to nie mam kapelusz już, prawda? Tym nie wziąłem.
A wziąłeś sobie już czapkę?
Nie.
O, a ja sobie mogę... A patrz, już się da zdjąć. No fajnie. A ja sobie ją jednak biorę.
Tak. Ej, malujemy sobie, dawaj.
Ja idę oglądać telewizor.
Ja sobie nie jem. Ja sobie sobie tepnie i sobie umrę, to co?
A co malujesz?
A taki ładny obraz. List panu Tarabinu.
Eee, bierz co chcesz. Ja sobie wziąłem pizzę.
A ja to. <laughs> Nie jest.
Przecież nie jem.
On ma karabin.
<laughs>
Okej, maluję cały.
<laughs> A ja maluję samochód.
<laughs> A ja...
Bez podtekstów. Maluję samochód. To jest samochód, a może ludzik.
To wygląda jak lotnisko tutaj.
No, a ja sobie namalowałam ludzika.
Nie.
Szybko chodź T V oglądaj. Wyrzucę dwie szóstki.
Czekaj, skończę mój obraz.
Piątka i piątka! Ja jestem farcior. Jeśli wyrzucę dwie szóstki, to mam szczęście i dokończę tą rundę do końca. Trójki, niech to. Dwie szóstki i, wykoń- i dam radę skończyć tą rundę. Ej, rozwaliłeś mi, odsuń się, bo mi rozwalisz.
Jedna szóstka.
Czekaj, to trzeba obrócić tylko tą. Jeśli będzie szóstka, to... Dobra, udało mi się dokończyć tą rundę.
Okej. Szybko!
Szybko, chodź oglądaj.
Nie, to nie to. Ale widzimy, prawda?
Mhm, a ja sobie zacznę Edensa.
Napiszę o nie, czekaj. Czekaj, za chwilę.
Mhm. A nie wiem, ile ten film trwa. Więc ustawiłem stopera. Jeśli będzie zbyt długi, to będzie problem.
I to jest będzie on ten potwór. O nie! Co ja napisałem?
Eee, reporterze mówią, że dzieci zostały porwane.
O nie! Ale co ja napisałem?
Eee, dzieci uciekły.
O nie!
Eee, teraz stały się potworami. Nie wiem, nie umiem angielskiego.
To jest, są minionki!
No, <laughs> te minionki. Nie oglądałeś filmu.
To.
To raczej nie wiesz. Fajnie by cię zaspamowali, gdyby to był twój kanał.
Potwór. Trzeba zniszczyć.
Właściwie trochę mi content kradniesz.
Zamknijcie okna i widać, to nam wejdzie.
O, o.
Zdążyłem się tysiąc ostatni, prawda?
Jeśli chcecie wiedzieć, co się stanie dalej, zostawcie łapkę w górę.
I subskrypcja z dzwonkiem.